Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Dzień dobry moi mili, high five, czyli witajcie w tej właśnie serii. Dzisiejszym naszym tematem jest, są rośliny cieniolubne, takie rośliny, które się nadają do miejsc, gdzie dociera mało światła, gdzie jest dość ciemno. No i jeżeli macie właśnie takie zakątki w mieszkaniu i się martwiliście, że tam nie będziecie mogli sobie uprawiać roślin, no to Was dzisiaj, myślę, przyjemnie rozczaruję, bo wcale tak nie jest. Jest cała gama roślin, które sobie radzą w ciemnych miejscach, takie asy od zadań specjalnych. Oczywiście tylko na początek Wam przypomnę, że rośliny generalnie potrzebują światła do fotosyntezy, do życia i w takich miejscach, gdzie zupełnie nie ma światła, na przykład w ciemnej łazience, no niestety rośliny żadne Wam się nie udadzą, chyba że zapewnicie im sztuczne oświetlenie, jakąś specjalną taką lampkę, którą będziecie osiem do dziesięciu godzin dziennie palić, wtedy ok, ale tak to niestety nie, jakieś tam minimum światła jest potrzebne. Natomiast w takich miejscach, gdzie jesteście w stanie czytać, ale jest dość ciemno, czyli jakieś przedpokoje, róg pokoju, miejsca takie od strony północnej dość mocno odsunięte od okna, czy łazienka, w której jest jakiś świetlik. No generalnie miejsca ciemne, ale widne. Tam spokojnie kilka roślin sobie poradzi, nawet więcej niż kilka. No i dzisiaj chciałam Wam przekazać, pokazać moje pięć ulubionych gatunków właśnie do ciemnych miejsc, takich specjalistów. Pierwsza, pierwszy gatunek, a właściwie duża grupa roślin, to są rośliny z grupy marantowatych, czyli wszelkie kalatee, maranty, stromante, ktenante. One wszystkie są wręcz stworzone do ciemnych miejsc, bardzo źle sobie radzą w jasnych miejscach z bezpośrednim słońcem. Szybko im liście żółkną, bledną, wysychają i właśnie one są stworzone do tego, żeby żyć w cieniu. I tutaj mam dla Was takie dwie piękne przedstawicielki, Calathea makoyane i Calathea lancifolie. Oczywiście kalatei odmian jest milion pięćset, sto dziewięćset, tu naprawdę macie w czym wybierać. One wszystkie sobie poradzą w ciemniejszych miejscach. I tak samo wszelkie właśnie maranty czy ktenante. To możecie śmiało do ciemnego zakątka lecieć. Przypomnę, że jeżeli chodzi o kalateę, to dość wysoka jest wilgotność powietrza, dość ważna jest wysoka wilgotność powietrza. To są rośliny, które no, będą sobie kiepsko radziły z suchym powietrzem i tego raczej nie przeskoczymy. Więc jeżeli macie bardzo suche mieszkanie, no to trzeba zadbać o nawilżacz powietrza umieszczony gdzieś w ich pobliżu. Te sześćdziesiąt procent wilgotności powinno być. No i pamiętajcie też, że one nie lubią przeciągów, chłodu, nie lubią być podlewane zimną kranówką, czyli staramy się je podlewać wodą taką odstaną, przefiltrowaną lub przygotowaną w tym o temperaturze pokojowej.
No i nie dopuszczamy nigdy do tego, żeby podłoże im całkowicie przeschło. Tak jak nie lubią suchego powietrza, tak nie lubią suchego podłoża. Nie mogą też oczywiście stać w wodzie, ale no, muszą mieć to podłoże stale lekko wilgotne. Ale możecie właśnie śmiało spróbować z nimi w takich dość ciemnych zakamarkach i spokojnie sobie dadzą radę. U mnie rekordzistka to calathea beauty star, która żyje właśnie w ciemnej dość łazience, w której jest tylko świetlik taki wychodzący na wąskie patio i jeszcze żyje w rogu tej łazienki, no i daje radę, także to jest taka naprawdę, naprawdę roślinka do ciemnych zakamarków. Te też sobie poradzą. Zresztą zobaczcie, mają bordowe spody liści, to jest właśnie taki mechanizm u roślin, który sprawia, że promienie nie są odbijane, tylko są wchłaniane przez liście, łapane, zatrzymywane. Także ma taki specjalny mechanizm, żeby to minimum, co dostaje, sobie wykorzystać, więc sobie poradzi. Dodatkowa ciekawostka a propos tych roślin, że jeszcze mają jeden mechanizm łapania światła, potrafią ruszać liśćmi, mają takie normalnie ruchome torebki, coś ala, coś ala torebki stawowe i potrafią liście podnosić i opuszczać, właśnie też regulując sobie w ten sposób ilość światła. Także wszystkie te kalatee, maranty jak najbardziej. Jak najbardziej też z takich tropikalnych roślin aglaonemy. To są roślinki, które u mnie rosną w, w sypialni, gdzie jest wschodnie okno i rosną tak trzy metry od okna na podłodze, więc tego światła naprawdę dociera tam mało. A zobaczcie, jak ładnie sobie radzą. To są moje osobiste egzemplarze. Są ze mną, no nie wiem, rok, może dłużej. I zobaczcie, jak ładnie wyrosły. Naprawdę to, o, tutaj widać, którą stroną są do szafki, a którą do światła. E, możecie co jakiś czas obracać rośliny, żeby temu zapobiec, e, bo one faktycznie, no jak właśnie są w ciemniejszych miejscach, to mają tendencję do tego, że się wyciągają w stronę światła i właśnie jedna strona zawsze jest taka trochę bardziej łysa. Jeżeli chodzi o aglaonemy, to możecie je posadzić w podłożu uniwersalnym z domieszką perlitu. I tutaj zasada jest tylko jedna, podlewamy jak wyschną naprawdę na wiór. Ja to powtarzam wielokrotnie na różnych filmach, ale to jest naprawdę ważne. Aglaonemy są bardzo wrażliwe na e, przelanie i nie cierpią tego, na, nawet jeżeli mają trochę jeszcze mokro, a im dolejecie wody, to od razu e, łodygi się maślą, liście żółkną i odpadają e, i bardzo łatwo jest je w ten sposób załatwić, także uważajcie na to, naprawdę muszą wyschnąć totalnie na wiór, na całej głębokości podłoża i dopiero wtedy je podlewamy. I to też podlewamy nie jakoś bardzo obficie. Ja je naprawdę trzymam sucho. Pamiętajcie też, że właśnie im roślina jest w bardziej ciemnym miejscu, tym podlewacie ją mniej. To jest też tak, że ta sama roślina, która jest bliżej światła, dostaje, powinna dostać więcej wody, a im jest dalej, tym tej wody dajemy mniej. Także no, w ogóle jeżeli rośliny trzymacie w ciemnych miejscach, to podlewacie je skąpo. I tak jest właśnie z tymi aglaonemami. Ale poza tym, że trzeba z tym podlewaniem ostrożnie, to, jest, to są to rośliny hiperzdrowe, w ogóle nie chorują, nie trzymają się ich szkodniki, nic się z nimi nie dzieje złego, rosną sobie pięknie, spokojnie i bardzo Wam polecam, ja w ogóle kocham aglaonemy i zresztą z Szymonem zbieramy, mamy już kilka odmian. Nie, nie zbieramy wszystkich, bo mamy tam swój gust i nie wszystkie nam się tak bardzo podobają, ale, ale no, co jakiś czas, jak tylko właśnie jakaś fajna przychodzi, to, to też sobie bierzemy. Tutaj mam, słuchajcie, zamiokulkasy i to jest kolejna roślina, która się super sprawdza w takich naprawdę ciemnych miejscach. Pewnie dlatego ją często widzicie nawet właśnie w biurach, w centrach handlowych, bo jest to roślina, która, to znaczy ona jest o tyle fajna, że możecie ją postawić w jasne miejsce również, nawet na bezpośrednie słońce i ona też sobie poradzi, ale też poradzi sobie w miejscach bardzo ciemnych. Właśnie ma takie szerokie spektrum tolerancji na światło i, lub na jego niewielką ilość, także to jest takie uniwersalne stworzenie. Tutaj mam zamiokulkasa Ravena, który, jego młode liście są, to fajnie wygląda bardzo, bo jak wychodzą, to są takie jadowicie wręcz zielone. O, tu możecie zobaczyć nowy pędzik, który dopiero co wychodzi. I z czasem ciemnieją się, robią takie najpierw czarne ciapki na liściach. Tu się mnie kiedyś e, pracownicy pytali, czy, czy mają przyjmować taką dostawę, bo jakieś plamy są na... <laughs> nie, nie wiedzieli jeszcze, bo to faktycznie tak wygląda, że młode liście dostają takiego czarnego nalotu. No a potem jak są już takie starsze, dorosłe, to zobaczcie, są praktycznie czarne. Stąd ta nazwa Raven, czyli kruk. No i e, to jest bardzo e, ładny zamiokulkas, naprawdę robi wrażenie, jest taki oryginalny przez ten jego kolor. No a tutaj mam Zenzi. Zenzi to też już Wam wiele razy mówiłam, że lubię, bo ma bardzo fajne, grubaśne łodygi i tak gęsto ustawione, super błyszczące liście. No i to są też takie właśnie rośliny, które możecie śmiało na bardzo ciemne miejsce postawić i sobie dadzą radę. Tutaj przy nich jest jedna rzecz ważna, żebyście je od razu przesadzili, jak je kupicie do podłoża, do kaktusów.
I podlewamy je naprawdę skąpo, raz na miesiąc pół szklaneczki wody i tyle, bo one nie lubią być zalane, mają takie grubaśne bulwy, które mają tendencję do gnicia. No i widać chyba, że to są no, gołym okiem, że to są sukulenty, gromadzą wodę zarówno w tych grubych łodygach, jak i w masywnych, mięsistych liściach, więc tej wody naprawdę mało. Ale też to są rośliny zupełnie niekłopotliwe. No nie zdarzyło mi się jeszcze, że po, poza zalaniem to nigdy nie widziałam, żeby zamioculcas na cokolwiek chorował. Naprawdę, nic im nigdy nie dolega, szkodniki się ich nie mają. No i przez to, że możecie je podlewać raz w miesiącu, a nawet i rzadziej, no to naprawdę e, można taką roślinę zostawić, wyjechać gdzieś tam na wakacje i się nie martwić, więc to są też dobre okazje dla osób właśnie zapracowanych, podróżujących, które no nie mają czasu bądź chęci aż tyle e, swoim roślinom czasu e, poświęcać. No i jeszcze jedna roślina z tych takich właśnie bezobsługowych, też sukulent, sansevieria, czyli inaczej wężownica albo języki teściowej. To jest też roślina, której nie musicie poświęcać dużo uwagi. Jedno, co trzeba zrobić na początku, to też przesadzić w podłoże do kaktusów, bo w podłożu produkcyjnym będzie jej za wilgotno, będzie się zbyt długo utrzymywać wilgoć w pobliżu korzeni i po prostu zgniją te zamiokulka, te sansevierie. Także musicie na początku na pewno przesadzić, a potem też nie robicie z nimi zupełnie nic poza podlewaniem raz w miesiącu pół szklaneczki wody. Równie niewymagające jak zamiokulkasy i podobnie mogą stać w miejscu jasnym, ale radzą też sobie znakomicie w miejscach bardzo ciemnych. Będą trochę wolniej wtedy rosły, podlewamy je może nawet wtedy troszkę mniej, ale też sobie poradzą, nie umrą i, i będą nas cieszyć. E, także co, mamy już, mamy już cztery, tak? Mamy kalateę, aglaonemy, zamiokulkasy, sansevierie. No i pora na ostatnią propozycję, są to pnącza. Jak wiecie, u mnie pnączy nie mogłoby zabraknąć, bo to są moje ulubione rośliny. No i jest naprawdę cała gama pnączy, które sobie radzą doskonale w ciemnych miejscach. Przede wszystkim są to epipremna. No i tutaj na czele właśnie widzicie mojego specjalistę do zadań absolutnie specjalnych. To jest roślina, która sobie radzi w ekstremalnie ciemnych miejscach. Ja byłam już parokrotnie w szoku. Ten konkretny egzemplarz stoi u mnie w pokoju o ekspozycji zachodniej, ale stoi z sześć metrów od okna. Naprawdę zupełnie w rogu pokoju, przy samych drzwiach. I zobaczcie, jak ładnie wygląda. Liście są dość duże, błyszczące, rośnie gęsto, ładnie.
W ogóle nie widać tego, że to jest takie super ciemne miejsce. Mam też chyba ze trzy czy cztery epipremna w przedpokoju, gdzie mam naprawdę bardzo ciemno. Mam je też w pokoju Hani, też na, dokładnie naprzeciwko okna, po drugiej stronie pokoju, więc też parę metrów od okna, w łazience, gdzie jest tylko ten świetlik, też na przeciwległej ścianie, więc w takich miejscach naprawdę super ciemnych. I no, rosną jak opętane. Wręcz kiedyś próbowałam postawić epipremnum na oknie za wschodnim i to była totalna porażka. Od razu liście zaczęły żółknąć, palić się i spadać, także na, na okno bym z nim nie szła, chyba że jakieś północne, a właśnie postawcie sobie je w miejscach ciemnych i to jest ta roślinka, którą możecie właśnie wszystkie te takie ciemne kąty wypełnić. Ona super zarasta, więc ja na przykład w przedpokoju ją poprowadziłam po rurach, z, z takich mam tam licznik gazowy, jakieś tam rurki, no i on mi to ukrywa i sobie tam świetnie radzi. Więc to jest roślina, którą bardzo Wam na takie miejsca po-, polecam. W dodatku fantastycznie się mnoży. Wystarczy taki kawałek pędu z węzłem, z korzeniem powietrznym obciąć tak gdzieś centymetr tutaj poniżej, wsadzić do wody z dodatkiem węgla i po dwóch, trzech tygodniach macie już ukorzenioną sadzonkę. Możecie z niej zrobić nową roślinę albo dosadzić do istniejącej i zagęścić. No i po prostu bajka. E, także to bardzo Wam polecam i ogólnie wszystkie epipremna, słuchajcie, się po-, poradzą sobie w ciemnych miejscach. E, tutaj mam Marble Queen, który też jest, to też jest mój prywatny. E, w łazience stoi, e, właśnie przy tym świetliku. No i zobaczcie, też naprawdę ładnie, gęsto zarasta. Jasne, że gdybym miał troszeczkę jaśniejsze miejsce, to pewnie liście byłyby większe, wariegacja trochę bardziej wyraźna, wzrost bardziej obfity, ale uważam, że naprawdę jak na to ciemne ciemnisko, w którym stoi, to super sobie radzi. Mm. I tak samo potosy też sobie dobrze radzą w ciemnych miejscach, Global Green, Happy Leafy też, także wszystkie epipremna możecie spokojnie w ciemnych miejscach sobie posadzić i też możecie w ciemnych miejscach z powodzeniem sobie uprawiać Scindapsusa Trebi, bo też sobie radzi, sprawdziłam, także tą opcję też macie. Na pewno z pnączy nie do końca Wam polecam filodendrony pnące na takie bardzo ciemne miejsca, bo one jednak lubią mieć troszkę tego światła więcej, więc tu nie polecam, ale epipremna Jak najbardziej i daję sobie obciąć rękę, że Wam się sprawdzą. No dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że trochę Was zainspirowałam, że teraz już wiecie, co możecie sobie posadzić. Oczywiście tych roślin jest więcej, ale no format playlisty jest high five, więc staram się ograniczyć do pięciu gatunków. I tak widzicie, że dzisiaj nie było to pięć konkretnych roślin, tylko pięć gatunków, pięć grup roślinnych. E, oczywiście zapraszam Was też na zakładkę, do naszej zakładki rośliny do cienia na stronie jungle boogie kropka p l. Tam macie tych propozycji dużo więcej, bo wiadomo, temat nie jest w pełni wyczerpany. No i mam nadzieję, że już teraz nie będziecie się załamywać, że macie ciemno w mieszkaniu i że Wam się roślinki nie udadzą, bo naprawdę jest w czym wybierać. Dzięki za uwagę, subskrybujcie kanał, bo filmów będzie na pewno coraz to więcej. No i do zobaczenia wkrótce.